Powiększenie, Michał Szpak, dzień dobry. W studiu z nami dzisiaj profesor Janusz Gil. Kłaniam się, panie profesorze.
Witam pana, witam państwa.
To oczywiście prorektor do spraw nauki i współpracy z zagranicą Uniwersytetu Zielonogórskiego, ale dzisiaj spotykamy się z panem profesorem głównie jako z autorem drugiego już rankingu naukowego polskich uczelni akademickich.
Ściśle byłoby drugiej edycji, To jest ten sam ranking, tylko druga edycja.
Drugiej edycji. To bądźmy ściśli w takim razie. Tak czy tak ranking został opublikowany w najnowszym wydaniu tygodnika Polityka. 37. miejsce, panie profesorze, Uniwersytetu Zielonogórskiego, bez zmian w stosunku do pierwszej edycji rankingu. To na początek zapytam pana jako prorektora do spraw nauki, czy to 37. miejsce pana satysfakcjonuje na 86 sklasyfikowanych uczelni?
To jest trudne pytanie, bo ono mnie oczywiście nie satysfakcjonuje, bo chciałbym, żebyśmy byli wyżej, ale z drugiej strony wiem dobrze, bo jestem autorem tego, że to jest nasza realna i aktualna pozycja. Na tyle zasługujemy w tej chwili. Z drugiej strony na 86 uczelni sklasyfikowanych to jest blisko jednej, w pierwszej 30% prawda, mniej więcej, prawda. Byłoby lepiej w pierwszej ćwiartce, prawda, to już byłoby bardzo dobrze i do tego aspirujemy. To będzie jednak wymagało wielu, wielu lat, bo w tym roku na przykład, mimo że nie awansowaliśmy o jedno miejsce, byliśmy blisko, gonimy jedną uczelnię, to zwiększyliśmy indeks Hirscha, czyli ten parametr, który tutaj jest.
To od razu wyjaśnijmy ten indeks Hirscha, o co dokładnie chodzi, bo widzowie niekoniecznie muszą być zorientowani.
Indeks Hirscha to jest taki parametr wymyślony całkiem niedawno, ale zrobił on oszałamiającą karierę. On wprawdzie został zaprojektowany na mierzenie efektywności naukowej poszczególnych uczonych, a w szczególności fizyków, bo to fizyk wymyślił. Jednak okazał się bardzo przydatny we wszelkich dziedzinach nauki, nie tylko do mierzenia efektywności poszczególnych uczonych, ale również uczelni, wydziałów, a nawet krajów, jak się okazało. Więc jest to indeks, który nam mówi, jaka jest zdolność naukowca do publikowania częstego ważnych prac.
Czyli gromadzone są dane dotyczące tak zwanej cytowalności.
Cytowalności, tak, tak. Inaczej mówiąc, jest on łatwy do obliczenia. To jest indeks Hirscha, jest liczbą, która on nam mówi, że Użyjmy przykładu. Na przykład indeks Hirscha 10 oznacza, że co najmniej, że 10 prac danego uczonego, albo uczelni, albo kraju, to byłoby bardzo mało, było cytowane co najmniej 10 razy. Prawda? Dziesiąta praca w takim uszeregowaniu ma 10 cytatów. Dziewiąta musiałaby mieć już 11, prawda? Albo więcej, prawda? No, często bywa tak, że uczony pisze dużo prac, mało znaczących i raz mu się trafia praca, która się zaznacza w środowisku naukowym. Taki uczony ma niski indeks Hirscha. Uczelnia, która takich uczonych zatrudnia, miałaby niski indeks Hirscha. Kraj, który by miał takie uczelnie, miałby niski indeks Hirscha kraju, prawda? W związku z tym okazało się tak, nie wchodząc w szczegóły, że jest to parametr, który dosyć precyzyjnie nam mówi, które uczelnie albo które kraje publikują dużo ważnych w sensie zauważenia w środowisku międzynarodowym prac.
Ten ranking ma budować w pewien sposób prestiż poszczególnych uczelni, pokazywać na przykład ludziom, którzy stoją przed wyborem właśnie uczelni. Tak, to jest dobra uczelnia, bo zajmuje wysokie miejsce w takim rankingu.
Tak, to jest dobra uczelnia naukowa.
O to chodzi.
To by nam mówił, w sensie naukowym.
Oczywiście, w sensie naukowców, którzy tam pracują.
Jeśli ktoś szuka uczelni zawodowej, gdzie chce zdobyć zawód, który z całą pewnością da mu w krótkiej perspektywie konkretne zajęcie, konkretne zarobki, prawdopodobnie jest w stanie to przewidzieć, to on nie musi się tym orientować. Ranking perspektyw na przykład, z którym my absolutnie nie konkurujemy, ale jesteśmy uzupełnieniem, jest zdominowany przez oceny nienaukowe, przez oceny pracodawców lub innych środowisk naukowych, które po prostu dają punkty uczelniom, a więc nie jest on obiektywny, prawda? Są subiektywne oceny. Oczywiście każda subiektywna ocena w pewnym sensie jest obiektywna, prawda? I łatwo skorelować oba rankingi. Widzimy, że najlepsze polskie uczelnie są wysoko zarówno w rankingu perspektyw, jak i w rankingu naukowym, ale potem zaczynają się rozbiegać, prawda? Potem pojawiają się uczelnie, które nie są dobre naukowo, ale mają reputację bardzo wysoką i są wskazywane w perspektywach na wysokich pozycjach.
Jest też inny ranking, panie profesorze, ranking zwany chińskim, szanghajskim, do którego ostatnio podczas konferencji rektorów akademickich szkół polskich w Krakowie odniósł się sam premier Donald Tusk, mając niejako pretensje właśnie do przedstawicieli polskich uczelni o to, że zajmujemy bardzo niskie pozycje w tym rankingu. Zdaje się, że dwie uczelnie i to chyba w czwartej setce.
Tak, dwie uczelnie.
Czy ten ranking, nad którym pan i pana zespół pracowaliście, to ma być jakaś Nie wiem, odpowiedź dla premiera pokazująca, że wyglądamy inaczej. Od razu powiedzmy, że ten ranking chiński mierzy liczbę noblistów, głównie na tym się skupia, prawda?
Nie, no, 60% to jest z kolei subiektywna ocena właśnie wynikająca z tego, ile było lub jest noblistów, prawda? To jest pewna miara prestiżu uczelni, prawda? Oczywiście, ale nie może być jedyną, prawda? Otóż tak, ten ranking naukowy pokazuje, które uczelnie polskie mają szansę w niedługim czasie wejść do piątej setki rankingu szanghajskiego. Co by oni nie powiedzieć, każdy marzy, żeby tam wejść. Wszyscy go krytykują, że kryteria są bzdurne, ale każdy by chciał tam zasiąść w piątej setce, nawet na ostatnim miejscu. Zresztą w setkach nie ma miejsc. W setkach, to się mówi tylko o w której setce uczelnia się znajduje, a nie mierzy się poszczególnych uczelni w tych setkach. No i jest, ja widzę 5-10 uczelni w Polsce, które jeśli utrzymają tempo wzrostu produkcji naukowej i jej jakości, to wejdą do tej piątej setki i to podniesie nasz oczywiście prestiż naukowy.
Jaka jest szansa, panie profesorze? Nie będziemy na razie wskakiwać do rankingu szanghajskiego, ale że będziemy mogli zmieniać w górę pozycję naszą w tym rankingu, na którym pan z zespołem pracował. I co musimy zrobić?
No, pozytywne jest to, że ja również zmierzyłem wzrost tego indeksu Hirscha relatywny i my mamy jeden z większych, 10%.
Co musimy wspólnie zrobić?
Typowo uczelnie podnoszą wartość indeksu Hirscha o kilka procent. My w tym roku 3 do 4 razy więcej niż średnia. Gdyby to się utrzymało, oczywiście to jest tylko założenie, to byśmy bardzo szybko awansowali w ciągu kilku lat do pierwszej 25, czyli pierwszej ćwiartki polskiej uczelni, co byłoby ogromnym sukcesem.
To wracam do pytania, co musimy zrobić, żeby iść w górę?
No, przede wszystkim musimy utrzymać tempo pracy. Nasi uczeni powinni, pamiętajmy, że to są tylko publikacje, które pojawiają się w światowym obiegu i to w dodatku specyficzne publikacje. Na ogół są to publikacje nauk ścisłych, matematycznych, przyrodniczych, inżynierskich, ale również nauk humanistycznych. Istnieje wiele czasopism, które drukuje tego typu pracę, tylko tam się trudniej naszym naukowcom dostać. No więc jeśli ci uczeni będą to tempo utrzymają albo nawet go podniosą, no oczywiście będziemy awansować.
0,3 produktu krajowego brutto, panie profesorze, idzie na naukę w Polsce.
30%, tak.
Czy my mamy z takim zapleczem finansowym w ogóle o czym mówić, jeśli chcemy gonić, próbować gonić w najbliższych kilkudziesięciu latach chociażby te najlepsze uczelnie, nie wiem, w Europie, na świecie, z takimi nakładami na naukę? Czy to jest w ogóle możliwe, pana zdaniem?
Widzi pan, to jest dosyć trudne pytanie, bo nakłady na naukę są bardzo rozproszone. Na przykład mamy system grantów, NCN, Narodowe Centrum Nauki, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. To są agencje, które finansują nauki podstawowe i nauki aplikacyjne, prawda? Tam idzie dosyć sporo pieniędzy. Dużo jest pieniędzy europejskich, które głównie idzie na infrastrukturę. Natomiast mamy niestety najmniejszy w Europie bezpośredni strumień pieniędzy rządowych na naukę. 0,3% PKB. Gdyby to było w okolicach 1% i gdyby to było dobrze dystrybuowane, prawda? Bo to też jest poważny problem, to oczywiście odbiłoby się na pozycji polskiej nauki. Ona by błyskawicznie, bo widać, że jest ogromny potencjał. My przy 0,3 zajmujemy w tym rankingu 23 miejsce, co się przekłada na 24 miejsce gospodarek świata w sensie nominalnego PKB, czyli wie pan, ogólnego bogactwa. Gdyby, jak mówię, pieniędzy było więcej i były dobrze dystrybuowane do tych naukowców, którzy mają potencjał i potrafią go wykorzystać, to w ciągu dekady byśmy dogonili najlepsze gospodarki Europy.
Finlandia ma, z tego co słyszeliśmy, czy właściwie wyczytaliśmy nawet w pana artykule w Polityce, ma około 2% PKB przeznaczanych na naukę.
2%, tak, tak. Jednakowoż oni mają słabe PKB, ponieważ cóż oni mają? No, oni mają lasy i Finlandię, prawda? To jest mały kraj, który nie ma dużego nominalnego PKB. I to jest wyjątek szczególny, który potwierdza reguły, prawda, że finansowanie nauki w odpowiedni sposób, przemyślany sposób się opłaca.
Za rok, panie profesorze, możemy liczyć na to, że chociaż jedno miejsce wyżej będziemy w tym rankingu?
Ja jestem o tym przekonany, a możliwe są awans o dwa miejsca.
To trzymamy kciuki w takim razie. Dziękuję za uwagę. Dziękuję panu za spotkanie, a państwu za uwagę. Profesor Janusz Gil, profesor do spraw nauki i współpracy z zagranicą Uniwersytetu Zielonogórskiego i autor drugiej edycji rankingu naukowego polskich uczelni akademickich był naszym gościem. Jeszcze raz, panie profesorze, dziękuję. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.